Nie trzeba być pionierem we wszystkim. Ci, którzy prowadzą unikalne biznesy, Musk, który lata w kosmos, on przecież nie buduje każdej technologii własnoręcznie. To jest naturalne, że klienci, w szczególności duże firmy, mają całą siatkę i mapę różnych rozwiązań i technologii. Nie boję się o to, czy nasi przedsiębiorcy będą chcieli się zmieniać. Trochę boję się o to, że jednak chwilami starają się czekać i zbyt długo obserwować, co robią inni. Sam bolid Formuły jeden jest tylko gratem, jeżeli nie ma wokół niego dobrego kierowcy i dobrego zespołu, który go obsługuje. Podobnie jest z technologiami.
Piotr, jak dzisiaj popatrzymy sobie na dane mm, związane z polskim produktem krajowym brutto i tym, co się dzieje globalnie w gospodarce, wygląda na to, że rośniemy fajnie, rośniemy szybko i na to wszystko składają się trochę twoi klienci. I ci duzi, i ci mali. Natomiast gdybyśmy mieli założyć biznes, to pewnie spotkalibyśmy się z jakimś wyzwaniem. Twoi klienci na co dzisiaj zwracają uwagę? Co jest dzisiaj dla nich bardzo często największą przeszkodą?
Przedsiębiorcy zwracają uwagę na, na gąszcz przepisów, regulacje, jak się w tym poruszać, jak dostosować swoją firmę do tego, żeby spełniała wymogi regulacyjne. I to jest z perspektywy takiej codzienności, takiej, takiego bieżącego działania, coś, co zajmuje bardzo mocno czas.
Rozprasza.
Budowanie biznesu to jest przede wszystkim szukanie przewag konkurencyjnych. W związku z tym klienci...
Włączysz technologię i jest. Czy to tak nie działa?
No to, tak, tak, włączysz technologię i jest, podobnie jak włączą tą technologię tysiące czy setki tysięcy innych firm. W związku z tym po to, żeby ją włączyć w odpowiedni sposób, trzeba mieć pomysł, co z tą technologią zrobić od strony biznesowej.
Hmm.
Sama technologia jest pewnym narzędziem do tego, żeby dostarczyć wartość biznesową. Natomiast to, że klienci mają swoje pomysły biznesowe, budują swój biznes według własnego założenia, to też powoduje, że budują jakąś tam przewagę konkurencyjną na rynku.
Hmm.
Czasami ona jest istotna, czasami jest, jest mniej istotna i konkurują bardziej ceną, bardziej kosztami. Niektórzy konkurują innowacjami, natomiast ta przewaga konkurencyjna jest o tyle ważna, że ona powoduje, że nasz produkt, produkt klienta jest, jest atrakcyjny, jest sprzedawalny, jest popularny.
Czy nie jest jednak dzisiaj tak, że jak popatrzymy sobie na technologię, tą najnowszą na przykład, związaną z A I-em szeroko pojętym, to jeszcze nie zadajemy sobie takich pytań, czy na pewno tego potrzebuję, ale ponieważ wszyscy jadą w tym pociągu, to ja też na wszelki wypadek wskoczę. Jak to czujesz?
Przede wszystkim świata, świata nie zmienimy. Świat biegnie w tym kierunku i możemy się z tym nie zgadzać, możemy płakać, że świat poszedł w stronę technologii, że wszyscy zaczęli używać smartfonów, wszyscy zaczęli używać nowoczesnych technologii.
Hmm.
To jest fakt. I nie możemy na ten fakt, na te fakty nie możemy się e, obrażać i zastanawiać się, czy nie chcemy się wpisywać w nie.
Mhm.
To, co trzeba z tego wszystkiego wyciągnąć, to trzeba się zastanowić, do czego ja potrzebuję nowoczesnych rozwiązań, do, do czego potrzebuję technologii, do czego potrzebuję A I. W jaki sposób ten A I ma mi pomóc w budowaniu właśnie przedsiębiorstwa, mojego biznesu. I dopiero odpowiadając na te pytanie, możemy go, czy tą technologię, czy tego A I odpowiednio zastosować, sprofilować, spozycjonować i, i użyć w biznesie.
Pół żartem, pół serio powiedziałem, że dzisiaj szukając przewag konkurencyjnych wystarczy wziąć pierwszą, lepszą technologię A I-ową i teoretycznie ona już jest. To na czym dzisiaj twoim zdaniem najłatwiej, najskuteczniej może tak, budować przewagę konkurencyjną na tym rynku?
Na różnicowaniu się, na tym, że jest się pierwszym i różnicujemy się od innych.
Mhm.
E, e, no, to biznes nie jest łatwy.
Strasznie trudne.
E, biznes nie, nie, nie jest łatwy. I teraz jeżeli jest grupa pionierów, przedsiębiorców na polskim rynku, na, na rynkach zagranicznych, którzy e, widać, że to jest ich motto życiowe, tak? Żeby budować przewagę konkurencyjną na tym, że wymyślamy nowy model biznesowy, do tego dobieramy odpowiednią technologię albo budujemy w ogóle tą technologię i na tym, na tym zyskujemy. Jesteśmy, krótko mówiąc, pionierami. Jeżeli jesteś pionierem, masz, masz, tą, masz po pierwsze oczywiście ryzyko niepowodzenia. To jest, to jest dość naturalne. To jest jak z eksperymentowaniem wśród naukowców. Naukowcy wiele eksperymentów prowadzą i na dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć nieudanych jest ten jeden, które przynoszą efekty, które przynoszą konkretne, konkretne wnioski. I przedsiębiorcy, jeżeli chcą budować różnicę konkurencyjną, to powinni myśleć o tym, w jaki sposób właśnie swój biznes kreować tak, żeby on był odmienny od, od innych. Ale są też tacy, i nie jest w tym, nie powiem, że nic złego, ale to jest dość naturalne, którzy są swego rodzaju followersami. Jest cała grupa przedsiębiorców odważnych, którzy inwestują swój czas i pieniądze w to, żeby tworzyć wartość dodaną, ale jednak przypatrują się to, co robią inni, to, co zro- zrobili mniejsi, więksi na tym świecie, w Polsce i dzięki temu czerpią inspirację, powtarzają, czasami zrobią coś, in-, coś innowacyjnego, ale dopracowują swój model biznesowy do perfekcji.
Czyli mamy jakiś rodzaj odwagi, podjęcia innego ryzyka i jakiś rodzaj konserwatywnego podejścia do biznesu. Tak. Jak patrzysz dzisiaj po rynku, po sytuacji, w której jesteśmy, politycznie, geopolitycznie, społecznie, gospodarczo, więcej jest followersów, czy więcej jest tych, którzy mówią, spróbuję. Jest szansa, żeby na tym zbudować jakąś przewagę.
Zawsze myślę, w historii było więcej followersów niż tych, którzy, którzy pragnęli zmiany. Zmiana jest czymś Nienaturalnym, trudnym, budzącym obawę.
Trudnym czasami. Nowe to trudne.
Wytrąca z takiego, z takiej strefy, strefy komfortu i myślę, że to jest, to jest bardzo, bardzo trudna decyzja. W związku z tym zdecydowanie więcej jest followersów niż, niż pionierów. Zresztą nie trzeba być pionierem we wszystkim. Ci, którzy prowadzą unikalne biznesy, Musk, który lata w kosmos, on przecież nie buduje każdej technologii własnoręcznie. On korzysta z dobrych praktyk innych firm, korzysta z technologii innych firm. Tyle tylko, że buduje i różnicuje się w oparciu o inne myślenie, nowy model biznesowy. W związku z tym lider, będąc pionierem i liderem w jakimś obszarze, może być również followersem w innych obszarach. I to jest naturalna kolej rzeczy. Doskonałym przykładem jest, nie wiem, są finanse, księgowość, H R, tak? Na rynku polskim wszystkie przedsiębiorstwa podlegają temu samemu prawodawstwu. Praktycznie no, tam są niuanse związane z, właśnie z tymi regulacjami.
Mm.
Natomiast co do zasady, przedsiębiorstwa podlegają temu samemu prawodawstwu. W związku z tym bardzo trudno zbudować na tym przewagę konkurencyjną. To, nad czym warto się skoncentrować, to nad tym, żeby robić te wszystkie wyzwania, które mamy w obsłudze naszej firmy w sposób sprawdzony i w sposób jak najbardziej efektywny. Tu zapewne większość firm nie zbuduje swojej przewagi konkurencyjnej. Ale firmy, które zajmują się transportem, będą chciały budować przewagę konkurencyjną w tym, że transportują szybciej, sprawniej, taniej, lepiej. Tak? I to jest ich core business. W związku z tym warto wyodrębnić pewne obszary, w których warto być innowatorem, kwestionować status quo, zmieniać obecny stan, ale są duże obszary działania firmy, gdzie trzeba po prostu zastanowić się, w jaki sposób najbardziej efektywnie wykorzystać to, do czego rynek dorobił się w, poprzez lata czy, czy, czy dekady doświadczeń.
Mm. I tutaj nie wstyd być followersem po prostu, bo fokus mamy w zupełnie innym miejscu.
I tutaj nie wstyd, tutaj, znaczy gorzej jest, jeżeli jest się wszędzie followersem, no wtedy pozycjonujesz się z definicji jako ten, ten średniak.
No tak.
I okej, znaczy to nie jest tak, że każdy musi być, każdy musi być tym odkrywcą.
Odkrywcą.
I wtedy warto się spozycjonować w ten sposób, żeby jak najbardziej efektywnie robić to, co jest, to, co jest powtarzalne i jak najbardziej efektywnie jest robić to, na czym się znamy i na czym inni się znają.
Czy dzisiaj ta przewaga konkurencyjna, o której sobie mówimy w kontekście szukania nadziei dla nowych biznesów, czy dla tych, które istnieją, ale chcą się skalować, chcą się rozwijać, to jest w lepszym rozumieniu danych, w lepszym gromadzeniu danych, czy lepszym wyciąganiu wniosków z danych, które jesteś w stanie technologią dzisiaj zbierać?
Wyciąganie wniosków bez wiarygodnych danych jest niemożliwe. Jeżeli weźmiemy dane Korei Północnej i zapuścimy tam skomplikowane algorytmy A I-owe i zapytamy się, która z demokracji na świecie jest najlepszą demokracją, to odpowiedź na pewno będzie tak, dokładnie.
Pjongjang.
<laughs> Tak? Pytanie, czy to jest wiarygodny wniosek. On jest niewiarygodny, dlatego że został oparty o, o niewiarygodnych danych. W związku z tym jednego bez drugiego, jedno bez drugiego nie istnieje. Nie istnieje dobry wniosek bez wiarygodnych danych.
Z perspektywy twoich klientów dzisiaj to nie są tylko duże biznesy, są to też mniejsze, ale zakładam, że traktują ciebie trochę jako eksperta, nie tylko dostawcę oprogramowania usług, ale przychodzą zapytać o coś, poszukać rozwiązania, skonsultować coś. Co jest dzisiaj dla nich największym wyzwaniem, jak czujesz?
To, z czym firmy przychodzą i to, co jest unikatowe, to przychodzą z własnym pomysłem biznesowym. A nas pytają tylko albo aż o to, w jaki sposób ten pomysł biznesowy przekuć w realia biznesowe.
Co masz dla mnie, żeby mi się to udało?
Tak, dokładnie w ten, dokładnie w ten sposób. My nie wymyślimy za klienta jego sposobu prowadzenia jego biznesu. Natomiast jak on już ma ten pomysł, jesteśmy w stanie mu pomóc w tym, żeby ten pomysł wdrożyć w życie i żeby ten biznes rzeczywiście funkcjonował w sposób sprawny, wydajny i w sposób wyprzedzający konkurencję.
Czyli jesteś trochę od tego, jak rozumiem, każdy dobry szef, który raczej wyjmuje kłody spod nóg zespołowi, żeby szedł tam, gdzie ma iść, tak? Trochę tak rozumiem to, tą rolę.
Jest to jedno z zadań.
Mhm.
Jest to jedno z zadań.
Ona się zmienia na przestrzeni lat?
Oczywiście
Jak popatrzysz na swój biznes, na swoją firmę, globalną, dużą organizację, którą sporo osób zna.
nie, te wyzwania się nie zmieniają. Te wyzwania być może są trochę inaczej definiowane.
Skala się zmienia?
Znaczy, jeśli mówimy o to choćby o regulacjach, to ten gąszcz jest, jest co, co, coraz większy. Zagęszcza się ten, ta, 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 ta konkurencja i, i, i walka pomiędzy, pomiędzy graczami poprzez z jednej strony globalizację, a z drugiej strony mm, korzystanie z lokalnych zasobów. Coraz trudniej znaleźć swoje miejsce w biznesie i to jest wyzwaniem. I teraz na to wszystko nakładają się te, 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 te technologie, które są nowoczesne, które mogą czasami pomóc, a czasami przeszkodzić, jeżeli są użyte w sposób, w sposób niewłaściwy. I to, czego klienci od nas oczekują, to takiej dyskusji, w jaki sposób technologia może im pomóc w osiągnięciu ich celów biznesowych. W jaki sposób możemy sprawniej zarządzać produkcją. Jak możemy sprawniej zarządzać magazynami. Co zrobić, żeby księgowość była bardziej efektywna.
Często w tym studiu, jak rozmawiamy z technik, technologią czy szefami technologii, C T O różnych firm na przykład, to oni zwracają uwagę na to, że ten dialog między nimi a biznesem wygląda dziś zupełnie inaczej, że kiedyś to były dwa osobne światy, a dzisiaj nie ma biznesu bez technologii, nie ma technologii bez biznesu, że to jest zupełnie inny rodzaj dialogu, rozmowy i szukania korzyści. I teraz wracając do jednego z głównych tematów naszej rozmowy, czyli szukania tej przewagi konkurencyjnej, to czy dzisiaj właśnie na tym połączeniu biznesu i technologii jest największa szansa na to, żeby znaleźć coś, co może dać nam nowy pomysł, nowy biznes, nowy, nowo, nową szansę na zwiększenie przychodu? Jak to działa?
Biznes i technologia jest nierozłączna w tej chwili, zdecydowanie, i to jest nie, ta, ta nierozłączność jest od zarania dziejów, tak? Znaczy, jeżeli chcieliśmy sprawnie uprawiać pole, to trzeba było wymyśleć narzędzia po to, żeby te pole można było sprawniej uprawiać.
No, ale biznes przez długie lata był traktowany jako duży koszt, poczekajmy, aż będzie nas stać.
No właśnie, znaczy Mówisz o technologiach, tak, które były traktowane jako koszt.
Mm. Tak, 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 tak.
My podchodzimy do zupe- zupełnie inaczej do, do, do tych wyzwań. Rozmawiamy z klientem na temat jego e, e, celów biznesowych. Co chce osiągnąć. Rozmawiamy, w jaki sposób może usprawnić czy szybciej dojść do celu, w jaki sposób może zmniejszyć koszty swojej działalności, swojej produkcji, swoich magazynów, swojego transportu lub w jak, jak szybciej może dojść do swojego celu biznesowego, czyli wdrożyć nowy produkt na rynek, wejść do nowych krajów i tak dalej, i tak dalej. A to z kolei przekłada się na konkretne, bardzo mierzalne korzyści biznesowe, pieniężne. W momencie, kiedy skoncentrujemy się na takiej dyskusji, my przestajemy dyskutować i traktować technologię jako koszt. To jest takie samo narzędzie, jak, jak korzystamy z narzędzi od tysięcy lat. Ono jest potrzebne do tego, żeby zrealizować nasz, nasz cel biznesowy. I w momencie, kiedy mamy korzyści po jednej stronie, które są mierzalne, bardzo wymierne, często ogromne, a po drugiej stronie inwestycje, którą trzeba poczynić do tego, żeby te korzyści przekuć w realia, to zaczynamy dyskutować o, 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 o zwrocie z inwestycji, o korzyściach biznesowych, o konkretnych, bardzo mierzalnych, pieniężnych korzyściach dla biznesu.
Kiedy szukacie odpowiedzi sobie na to pytanie, jak coś zrobić szybciej, jak coś zrobić taniej w tym znaczeniu pilnowania kosztów w ryzach, to yy, <laughs> próbuję znaleźć prostą odpowiedź na pytanie, jak dzisiaj robić przewagę konkurencyjną na um, szukaniu lepszej technologii, na łapaniu jej szybciej, na znajdywaniu nisz dla siebie, bo tylko tutaj jesteśmy w stanie zbudować coś większego. Jak to jest?
Przewagę konkurencyjną na różnicowaniu z jednej strony, czyli w tych, w tych miejscach, gdzie e, to jest nasz biznes, tak?
Hmm.
Jeżeli transport jest naszym biznesem, tam budujmy przewagę konkurencyjną. To z jednej strony. A z drugiej strony na korzystaniu z najlepszych praktyk rynkowych do tego, żeby tą całą codzienność, która nie jest bezpośrednio związana z naszym biznesem, wysiłek związany z obsługą tej codzienności, zarówno wysiłek związany z czasem, z ludźmi, jak i z kosztami, zoptymalizować. I, i to są dwie, dwie ta, dwa takie obszary, które są nierozłączne. Jedno bez drugiego nie jest w stanie w, w poważnym biznesie funkcjonować.
Czy dzisiaj z uwagi na nową technologię, na rozwój chociażby sztucznej inteligencji, optymalizowanie w tych obszarach, które do tej pory były duże, być może czasami nieefektywne, łatwiej zrobić, bo to koniec końców będzie tańsze, bo mamy nowe narzędzia do tego, mamy większe moce przerobowe, żeby przetworzyć wszystkie dane, podjąć lepszą decyzję?
Znaczy, ani łatwiej, ani trudniej. Znaczy, optymalizację zawsze można wykonywać. Na tym polega postęp na świecie, hmm. że optymalizujemy każdy element naszego, naszego życia, naszej działalności, naszego biznesu. I ta optymalizacja ani nie jest łatwiejsza, ani nie jest trudniejsza. Trzeba się zastanowić, co można zoptymalizować i jak to zrobić Szybko, sprawnie, najbardziej efektywnie.
Czy służy tobie dzisiaj to, że jesteś globalną firmą z długą tradycją, więc jak ktoś szuka skali już nie tylko w Polsce, ale także poza Polską, w Europie, to wie, że u ciebie może dostać dobre rozwiązanie do tego?
Tak, wiarygodność jest e, niewymienialną walutą, a S A P zdecydowanie jest, jest wiarygodną firmą. Z jednej strony dobrodziejstwem, no, ogromnym dobrodziejstwem jest stabilność naszych systemów. Systemy wdrożone dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat temu, trzydzieści lat temu działają. Działają, sprawdzają się, funkcjonują. To jest nasza ogromna zaleta budująca wiarygodność. To jest oczywiście również swego rodzaju przekleństwo.
Hmm.
Dlatego, że klient zadowolony z działania systemu musi wykonać kolejne zadanie wewnątrz swojej granicy, żeby przekonać i uzasadnić, żeby, żeby coś zmienić. Skoro coś działa, działa to przez dziesięć piętnaście lat, to nie ruszajmy tego. A obserwując to, co się dzieje na rynku, obserwując nowe technologie, ta optymalizacja e, kroczy wraz z postępem. W związku z tym, przesuwając się w czasie, za każdym razem możemy nasz biznes optymalizować, robić go w sposób bardziej efektywny i e, szybszy, sprawniejszy.
Też myślę, że to w tym sensie, tak jak mówisz, dla ciebie jest wyzwanie, czyli dajesz zaufanie i to jest bardzo ważne, kluczowe dla, dla, dla wielu biznesów, ale rozumiem, że oni się zastanawiają, czy, czy ty nadążasz za czasem, tak? Czy oni wciąż z tobą powinni pewne rzeczy zrobić. I teraz szukając też odpowiedzi na pytanie, to gdzie jest ta przewaga konkurencyjna, czy dzisiaj ona się bierze też z tempa podjęcia decyzji, że wchodzę w to, biorę ten kawałek technologii, biorę to wsparcie od, od kogoś, bo im szybciej to zrobię, tym y, większą mam szansę na to, żeby wygrać?
Czas to pieniądz. Zawsze ta maksyma jest zasadna. W związku z tym czas wdrożenia, czas zastosowania zmiany jest istotny i wpływa na to, czy wcześniej, czy później są efekty wdrożenia zmiany. W związku z tym ten element czasowy i szybkość reakcji na zmieniające się realia jest kluczowy dla każdego, e, dla każdego klienta, dla każdego przedsiębiorstwa. Zresztą czas jest takim zasobem, który jest nieodzyskiwalny. Raz stracony, jest stracony. Hmm. Warto się zastanawiać, jak nie tracić tego zasobu, który jest nieodnawialny hmm. niestety. Stąd też te efekty e, e, muszą przychodzić szybciej. Takie jest oczekiwanie, e, takie jest oczekiwanie i klientów, e, i rynku, i e, obecnego biznesu. Na to odpowiadają nowoczesne technologie. Na to odpowiadają rozwiązania chmurowe. Na to odpowiada A I. Pozwala nam szybciej reagować na zmieniające się prawodawstwo, albo na uwarunkowania rynkowe, albo na to, że wymyśliliśmy, wpadliśmy e, o poranku na wspaniały pomysł biznesowy i chcielibyśmy go wdrożyć po południu po to, żeby właśnie zbudować tą przewagę konkurencyjną i być pierwszym na rynku i pić szampana. Także ten czas zawsze jest krytycznym elementem w dyskusji dotyczącej zarówno decyzji, jak i efektów po podjęciu tej decyzji. Czas gra również na korzyść S A P-a. Po pierwsze, Patrząc na czas, który, który funkcjonujemy na polskim rynku, za chwilę będziemy, a dokładniej we wrześniu tego, tego roku będziemy obchodzili trzydziestolecie. W związku z tym z jednej strony mamy duży bagaż hmm. doświadczeń związanych z wdrożeniami w tysiącach firm, a z drugiej strony świeżość związana z nowymi technologiami.
Oczekują świeżości.
Dlatego mówię też o tym, o tej stabilności systemów, które czasami bywa przekleństwem. Firmy, którym jest dobrze w obecnym status quo, bardzo, bardzo ciężko wyprowadzić z tego comfort zone i pokazać im, że za pomocą nowych technologii szybciej, sprawniej mogą osiągnąć swoje cele.
Myślę, że to jest też taki moment, popatrzę teraz na chwilę bardzo globalnie, jeżeli dasz się w to wciągnąć, to, to będzie mi bardzo miło, że jak masz trzydzieści lat i wiesz, że świat się dzisiaj tak dynamicznie zmienia, jesteś firmą technologiczną też, ale z takim właśnie trzydziestoletnim doświadczeniem, to w sumie jest tam sporo dobrego, no bo ileś rzeczy zrobiłeś, ileś rzeczy się udało, ileś rzeczy nie udało, więc jest ogromny bagaż wiedzy, ale zastanawiam się, czy to oczekiwanie rynku jest takie, że wiesz, ale potrzebuję czegoś nowoczesnego, sprawnego, szybkiego. I teraz pytanie moje jest takie, jak wy się do tego ustawiacie, żeby bazować na historii, ale jednocześnie dawać sygnał, nadążamy za czasem.
Hmm? Jedno drugiego nie wyklucza. Nowoczesne technologie nie wykluczają tego, że mamy doświadczenia. Wręcz przeciwnie. Z naszych doświadczeń czerpiemy wiedzę do tego, w jaki sposób budować te nowoczesne technologie i rzeczywiście szukamy na rynku nowinek, pra- pracujemy ze startupami, inkorporujemy do naszych produktów nowoczesne technologie, współpracujemy z fenomenalnymi partnerami, choćby wspomniana sztuczna inteligencja. Korzystamy z, z tego, co wypracowali e, najwięksi gracze tego, tego świata, jeśli chodzi o A I. Używamy e, rozwiązań, modeli A I-owych, które są wypracowywane przez, przez innych. My znamy się na biznesie, znamy się na tym, w jaki sposób odpowiedzieć na potrzeby biznesowe. Dostawcy modeli A I-owych znają się na tych modelach A I-owych. To, co my mamy wspólnie z naszymi klientami, to mamy wiarygodne dane. W połączeniu z najbardziej nowoczesnymi modelami A I-owymi osiągamy ten efekt w postaci podejmowania decyzji, szybszych, szybszych reakcji, większej efektywności, sprawniejszego, e, sprawniejszego działania. Jedno drugiego nie, nie, nie wyklucza. Podobnie trochę jak z budowaniem zespołów. Ja przepraszam, że użę, użyję takiego porównania. Jeżeli budujemy jednolite zespoły, na przykład zespoły złożone tylko z młodych ludzi albo tylko ze starszych osób, tracimy albo odniesienie do, do pewnych doświadczeń, albo tracimy świeżość. W związku z tym warto mieszać zarówno wśród ludzi, jak i wśród technologii doświadczenia z tym, co jest, co jest najnowsze i z, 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 z wszelkimi nowinkami technologicznymi.
Trzymając się, Piotr, tempa, myślę też o, odnosząc się do twojego biznesu i do, do, do filozofii, która Zakładam, że też musi cały czas sobie pracować i być może się odświeżać. Kiedyś był być może czas na to, żeby poczekać na coś, zbudować, poświęcić lata na wypracowanie pewnego modelu, pewnego schematu, pewnych kodów. Dzisiaj przy tym tempie to jest tak, że już nie ma co czekać, nie ma co budować własnego, ale właśnie cała inteligencja i szukanie przewagi jest w tym, żeby znaleźć coś, co możemy wykorzystać bez straty jakości u siebie. Czy jednak jest, są być może takie obszary, w których warto zrobić coś in-house?
Żadna z firm e, technologicznych nie oferuje pełnego spektrum rozwiązań. W S A P obsługujemy praktycznie wszystkie obszary biznesowe, ale nie obsługujemy wszystkich technologii. Nie boimy się również współpracy, współpracy z rozwiązaniami in-house'owymi. I są klienci, którzy decydują się na to, żeby myśleć o efektywności kosztowej na przykład w, w procesie produkcyjnym, ale budować przewagę konkurencyjną opartą o, o, o rozwiązania in-house'owe, nie wiem, w, w sprzedaży. Są klienci, którzy koncentrują się nad tym, żeby usprawnić swoje procesy logistyczne w oparciu o najlepsze praktyki, algorytmy, które działają e, i pomagają w usprawnieniu e, logistyki. Z drugiej strony e, agresywnie szukając klientów i wykorzystując swoje rozwiązania in-house'owe do tego, żeby tych, tych klientów adresować. W związku z tym nie obrażamy się na to, że klienci mają swoje rozwiązania. Nie obrażamy się również na to, że klienci stosują inne technologie. To jest naturalne, że klienci mają, a w szczególności, w szczególności duże firmy, mają całą siatkę i mapę różnych rozwiązań i technologii. My koncentrujemy się nad tym, w jaki sposób najszybciej i najsprawniej w obecnych realiach zdobyć przewagę konkurencyjną, wdrożyć, wdrożyć zmianę, przeprowadzić tą, tą zmianę, w jaki spo-, sposób jak najsprawniej i najbardziej efektywnie zaadresować cele biznesowe, które przed sobą stawiają przedsiębiorcy. Na tym się koncentrujemy, nie obrażając się na to, co w środku u, u klienta.
Czy masz jakieś takie przykłady doświadczeń, które w Niemczech zadziałały i śmiało, śmiało mogą zadziałać w Polsce, zadziałały na drugim, konty-, na drugim kontynencie albo na drugim końcu świata i stamtąd płynie jakaś wiedza, jakaś nauka, która jeżeli trafia ci się polski klient, który chce jakiegoś rozwiązania, mówisz, nie tędy droga, sprawdziliśmy to tam, trzeba to zrobić inaczej.
Na szczęście działa to już w obydwie strony.
Hmm.
To znaczy bardzo chętnie pokazujemy i klienci chętnie oglądają to, co robi się w innych krajach, ale polska gospodarka i polski przemysł, polscy przedsiębiorcy osiągnęli na tyle dużo już przez te ostatnie trzydzieści pięć lat transformacji ustrojowej, że nie mamy się czego wstydzić. W związku z tym jesteśmy w stanie pokazywać nasze rozwiązania również naszym kolegom i koleżankom z, z, ze Stanów, z, z Niemiec, Szwajcarii. Globalność firmy jest atutem w tym zakresie, dlatego że w obydwie strony możemy korzystać z, z nowinek, podpatrywać innych inspirować naszych klientów w zakresie właśnie budowania swojego biznesu.
Rządzisz firmą, która ma trzydzieści lat. <clears throat> Teraz myślę na koniec o wyzwaniach dla ciebie jako lidera. Już zostawmy teraz inne biznesy, ale twój biznes, gdzie ty szukasz dzisiaj tego, żebyś ty był też y, szybciej niż inni w czymś, żebyś ty u siebie w biznesie znalazł przewagę konkurencyjną.
Sam bolid Formuły jeden jest tylko gratem, jeżeli nie ma wokół niego dobrego kierowcy i dobrego zespołu, który go obsługuje. Podobnie jest z technologiami. Same technologie są tylko pewnym zbiorem bitów, bajtów, jeżeli nie wiemy, jak je, jak je użyć. A żeby wiedzieć, jak je użyć, potrzeba jest ludzi, którzy chcą to zrobić, to po pierwsze, a po drugie ludzi, którzy potrafią e, pomóc w tym użyciu.
Ty jako szef czujesz, że musisz znać odpowiedzi na wszystkie pytania?
Nie, zdecydowanie nie. I ich nie znam. Na szczęście w naszym zespole w S A P-ie zatrudniam dużo mądrzejszych ludzi niż ja. Oni znają odpowiedzi na znacznie większą ilość pytań. Jest takie stare przysłowie, że suma intelektu mędrca jest mniejsza niż mędrca i idioty. Idiota warto, żeby korzystał z, z intelektu mędrca, mędrec, żeby, od, żeby otaczał się innymi ludźmi bez względu na to, jaką wartość do tego wnoszą i słuchał tego, co mają do powiedzenia.
To jest trochę tak, że klienci dzisiaj przychodzą, mówią, słuchajcie, macie doświadczenie, więc powiedzcie, co ja mam zrobić. Czy przychodzą, mówią, mam pomysł i teraz oczekuję od ciebie tej konkretnej rzeczy, tej konkretnej usługi, tej konkretnej kompetencji, żebyś pomógł mi dojść tam, dokąd ja chcę dojść. Jak to jest?
Klienci przychodzą, mówią, mam pomysł biznesowy, chcę być w tym miejscu za pół roku, rok.
Co dla mnie masz?
Jak, w jaki sposób możemy ten pomysł wspólnie zrealizować? I my odpowiadamy właśnie na to pytanie, w jaki sposób wspólnie, efektywnie wykorzystać technologię po to, żeby zrealizować e, pomysł biznesowy.
Coraz łatwiej się ten biznes robi, czy coraz, coraz trudniej? Jak czujesz?
To też się nie zmienia w czasie. Znaczy nigdy nie żyliśmy w łatwych czasach i nigdy nie żyjemy w na tyle trudnych czasach, żeby sobie z nimi nie poradzić. Mhm. E, w związku z tym są codziennie inne wyzwania oczywiście i na szczęście codziennie są inne wyzwania, dlatego że świat jest ciekawy. Dlatego też ludzie codziennie rano budzą się z tym, że zastanawiają się, o, jakie, jaki problem to może nie, ale co ciekawego dzisiaj w życiu dzisiaj możemy, dzisiaj możemy zrobić.
Jaki problem dzisiaj mnie spotka? <laughs> Wiesz, bo to jest trochę, zgadzam się z tobą, też stałem się przedsiębiorcą kilka lat wstecz i wydaje mi się, że to jest jakiś rodzaj wolności nie do przecenienia, jakiś rodzaj zobowiązań, które są o wiele trudniejsze niż w, w, w tym życiu przed, ale dzisiaj jadąc na S A P Now do Krakowa spotkasz się z biznesem, który będzie przychodził i pytał o różne rzeczy i zastanawiam się właśnie, na ile ta, ta rozmowa dzisiaj dotyczy tylko technologii, a na ile ta rozmowa właśnie nie dotyczy technologii, dlatego że jest jej wszędzie wokół dużo, ale być może tych odpowiedzi, które akurat wy macie, bo macie ten trzydziestoletni bagaż doświadczeń.
Znamy się na tym, na, na procesach biznesowych, zarówno mamy doświadczenie w kilkudziesięciu różnych branżach, jak i w różnych obszarach biznesowych klientów. Na tym się znamy.
Hmm.
Znamy się na tym, w jaki sposób adresować ich potrzeby biznesowe. Technologia przychodzi później. Porozmawiajmy na S A P Now, porozmawiajmy o tym, jakie wyzwania biznesowe, drogi kliencie, masz, co chcesz osiągnąć, a później zastanowimy się, w jaki sposób i czym możemy to osiągnąć i w jakim czasie.
Czym? Okej. Trzymam kciuki. Chciałem zapytać o bolid, bo nawiązałeś do tego, ale zakładam, że nie możesz powiedzieć o niczym innym niż o Mercedesie, prawda? <laughs> Nie?
Nie, nie, ma, nie mamy aż takich, nie mamy aż takich zobowiązań.
Jako niemiecka firma.
Zresztą niemiecka, jako niemiecka firma obsługujemy istotną część światowego rynku automotive i rzeczywiście jest to taka branża, która jest, jest w, jest, jest, jest w dużym wyzwaniu.
W dużym wyzwaniu.
Natomiast co ciekawe, również chińskie firmy korzystają z rozwiązań S A P-a. Ci Chińczycy, którzy podgryzają w tej chwili europejski i amerykańską branżę, branżę automotive, oni bardzo chętnie korzystają z doświadczeń e, takich firm e, jak S A P, po to, żeby swoje procesy produkcyjne, swoje procesy logistyczne, na to, co nie jest ich core biznesem, wykorzystać doświadczenia pięćdziesięciu kilku lat S A P-a na świecie.
Hmm. Zobacz, jak, w jakim sensie historia zatacza koło, czyli dzisiaj możesz wziąć jakiś kawałek technologii, żeby rozwijać własny biznes. On jest już nauczony na doświadczeniu y, sprzed lat, y, być może u twojej konkurencji, którą właśnie dzisiaj możesz wygrać. I trochę dochodzimy do tego wniosku, gdzie, gdzie jest przewaga konkurencyjna. Jak mądrze znajdziesz technologię, w odpowiednim momencie ją zrobisz, z odpowiednimi ludźmi ją zrobisz, to tutaj możesz wygrywać.
Dokładnie tak. Idealnie podsumowane.
Bardzo dziękuję, Piotr, za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję również.